Dobra, to skoro przetestowałam, że to działa, to chciałam powiedzieć, że no ja nie jestem fiestera, jak to mówią Hiszpanie, czyli persona de fiestas, czyli osoba, która przepada za imprezami. Więc będę spędzać Nowy Rok w domku. Mój domek kocham najbardziej. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że domek to jest moja po prostu oaza i moje wszystko i moje poczucie bezpieczeństwa. Ale kupiłam, słuchajcie, sobie taką świeczkę za 2,5 euro. Ale słuchajcie, jak to pachnie. Niesamowite tutaj. No, pierwszy raz mi się zdarzyło kupić taką. Ona jest po prostu z wosku, z pszczelego wosku. Pachnie pszczółką. Cudowna, zapalę ją sobie na oczyszczenie wszystkiego. I kupiłam sobie takie, ja wiem, że to chemicznie pewnie są, chociaż tutaj coś tam próbowałam się wczytać, że niby nie, no ale dobra, dla mnie to jest chemiczny zapach jakiś po prostu kadzideł. No niemniej jednak urzekł mnie ten zapach po prostu i sobie zakupiłam sobie takie Clean Energy, czyli do oczyszczania energetycznego. Potem się wczytam, ile jest tutaj różnej chemii. <laughs> Ale to później. Najpierw sobie wyperfumuję domek za pomocą tego, oczyszczę go sobie energetycznie. Właśnie jestem ciekawa, czy robicie jakieś takie oczyszczanie energetyczne. Tutaj jest taka tradycja, że o 12 połyka się, jest 12 uderzeń zegara i przy każdym uderzeniu zegara połyka się jedno winogrono. Myślę, że to jest po prostu case, jak wylądować o północy na sorze. <laughs> Nie wiem, jakby jeden raz, mieszkam tutaj już 9 lat, zaczął mi się mój 10. rok, jeden raz tylko dałam się namówić na połykanie tych winogron. Nic fajnego po prostu, zwłaszcza, że te winogrona, które można, jakby są dwie wersje, albo po prostu sprzedają winogrona świeże, albo są taka mała puszeczka, w której jest 12 winogron. Te świeże są tak jak normalnie tutaj przez większość roku można kupić bezpestkowe winogrona, tak te winogrona, które są najbardziej popularne przed Nowym Rokiem, są z pestkami, nie wiedzieć czemu. Także połyka się 12 winogron, no i też trzeba mieć na sobie czerwone majtki. Nie wiem, podobno najlepiej nowe. <laughs> A to jest tak jak u nas chyba, jak się na maturę szło, też trzeba było mieć czerwone majtki. No w ogóle idea czerwonych majtek i różnych, nie wiem, czy wiecie, że istnieją, Boże, jak to się mówi, jakieś takie rytuały i robienie różnych takich magicznych rytuałów z majtkami w roli głównej. Ale to może innym razem się podzielę.
No, więc ja nie będę połykać winogron, nie kupiłam sobie czerwonych majtek, ale okadzę sobie każdy zakątek mieszkania, w którym mieszkam i zapalę sobie tę cudownie pachnącą po prostu świeczkę. Do tej pory, bo robiłam taki wpis, być może ktoś go tutaj czytał, on jest na blogu Zdrowej Duszy, wrzucałam go też po prostu na Facebooka i na Instagrama. Na temat przesilenia zimowego i tego okresu między między 21 grudnia a 6 stycznia. Dla mnie to jest taki bardzo magiczny czas, trochę takie limbo, gdzieś mam takie wrażenie, że trochę lewituję, jestem pomiędzy. Dużo mi się śni różnych rzeczy, dużo mam przemyśleń jakichś takich, jakby takie mniej świadome podsumowanie, bo oczywiście robię też świadome podsumowanie starego roku, ale też gdzieś moje wnętrze czuję, jak po prostu porządkuję pewne sprawy, żeby układa sobie tam to wszystko, co zostało tak powrzucane gdzieś po prostu, mam wrażenie, że jest wyrzucane z tej wewnętrznej szafy i układane po prostu, składane w kosteczkę, tam moja wewnętrzna Marie Kondo po prostu wkracza i robi porządki. Nie wiem, jakby właśnie testuję nagrywanie przez słuchawki, które sobie kupiłam, bo poprzednie słuchawki wyzionęły ducha na Merkurym w retrogradacji ostatnim. To też ciekawe, bo to były słuchawki, które dostałam, jak wylądowałam w zeszłym roku w szpitalu od ówczesnego mojego boyfrienda, niestety dość toksycznego, więc w sumie to się ucieszyłam, że te słuchawki się popsuły. No i teraz mam nowe i właśnie testuję. One są wspaniałe dla mnie, bo ostatnio dostałam od paru osób taką informację zwrotną, że być może jestem w spektrum. No ma to dużo sensu, bo ma to dużo sensu. Nie jestem jakby totalnie w spektrum, ale chyba jestem rzeczywiście neuroatypowa, biorąc pod uwagę różne rzeczy, które mi dokuczają bardzo, bardziej niż przeciętnemu człowiekowi. I jest to między innymi właśnie hałas i te słuchawki są z takim wyciszaniem szumów z tła, co dla mnie po prostu jest wspaniałe i nawet jak nie słucham muzyki, to wkładam je sobie w uszy i jak gdzieś idę, to trochę mnie to odcina od hałasów, a to jednak wiecie, Hiszpania czy Teneryfa to jest takie bardzo hałaśliwa ziemia. <laughs> Bardzo hałaśliwi są mieszkańcy hiszpańskojęzyczni. Także tak. Więc taki to dzisiejszy dzień, ostatni dzień tego roku. Tak się może jeszcze podzielę jedną taką rzeczą, bo myślałam, że może zrobię live'a, ale chyba już nie zrobię tego live'a, tylko może tutaj po prostu ponagrywam jeszcze chwilę. Więc mi się wyświetla, że to już 6 chyba minut. Nie wiem, bo jest pod słońcem, więc słabo widzę mimo tych fotochromów.
Taką się chciałam podzielić właśnie myślą, takim czymś takim bardzo, powiedziałabym, osobistym tak naprawdę, bo zdałam sobie sprawę w ostatnich dniach, że no może zabrzmi dla niektórych tak, nie wiem, dziwnie, albo może nawet, no nie wiem, no nie, nieważne, jakby już zostawmy to, każdy sobie tam niech pomyśli, co sobie chce pomyśleć, ale że się tak naprawdę bardzo odsunęłam od Boga. <laughs> Wiecie, nie robię w tej branży rozwoju duchowego, robię te kursy czytania, robię czytania duszy, zaglądam w astrologię i tak dalej. Ale paradoksalnie gdzieś się, wiecie, przeszłam w taki tryb, ja mam niestety takie tendencje do bycia Zosią Samosią. I trochę tak sobie właśnie zdałam sprawę, że przez te ostatnie 9 lat postawiłam sobie za cel, żeby być taką dorosłą już osobą, <laughs> tak wiecie, zadbać o finanse, o różne takie dorosłe rzeczy, o jakiegoś rodzaju, nie wiem, odpowiedzialność, dotrzymywanie słowa. I tak jakby, tak ten cel, że tak powiem, mi wszedł, że się tak bardzo na tym skupiłam, że trochę zgubiłam coś, co było takiego fajnego w moim życiu, czyli właśnie takie oddawanie wyższej sile różnego rodzaju problemów. Wiadomo, że to nie przez 9, że ja przez 9 ostatnich lat w ogóle nic nie oddałam sile wyższej, bo to nie, to do końca tak nie jest. Ja tutaj jakby cały czas tak naprawdę korzystam z tego, ale chodzi o to, że kiedyś robiłam tego więcej i że teraz właśnie mam taki proces, że postanowiłam tak bardzo świadomie wrócić do tego. Bardzo zawsze mi w tym pomagają książki Toszy Silver, stąd też wrzuciłam ostatnio ileś cytatów akurat z książki, która nie ukazała się, nie została przetłumaczona i nie ukazała się w Polsce. To nie są twoje pieniądze. I to jest taka bardzo, no, pewnie dla niektórych szokująca koncepcja, zwłaszcza dla tych przywiązanych do kwestii prawa przyciągania i manifestacji, gdzie właśnie Tosza mówi, że wszystkie pieniądze są Boga tak naprawdę i wszystko, co mamy ostatecznie właścicielem jest Bóg. No i w pierwszym momencie, wiecie, gdzieś tam nasze ego mówi, ale jak to? No ale właśnie tak to. I bardzo mnie jakby zawsze te książki Toszy Silver bardzo mi pomagają właśnie wrócić do kontaktu z wyższą siłą po prostu, z Bogiem, z Twórcą, czy z tym światłem bezwarunkową miłością, boskim oblubieńcem, jak mówi Tosza, boskim porządkiem. Wiecie, można dołożyć dowolnej nazwy, uniwersum, co komu tam pasuje, Wielka Matka. To, <laughs> no mogłabym długo jeszcze, tak? W każdym razie wróciłam właśnie, porzucałam trochę tych cytatów ostatnio na Instagrama, na Zdrową Duszę, na fanpage Zdrowa Dusza, w sensie na Facebooku też. I co?
No i wróciłam też do lektury tych książek, które zostały wydane w Polsce, a które w tej chwili chyba są nie do kupienia, czyli Bezgraniczna otwartość i druga książka Modlitwy, które cię zmienią. I polecam wam, jeżeli macie gdzieś dostęp do tych książek, naprawdę polecam wam lekturę, bo to jest taka duchowość w takiej bardzo przystępnej, ludzkiej, praktycznej formie, co osoby zaznajomione z astrologią będą wiedziały. Ja mam księżyc w Pannie, ja po prostu lubię też bardzo praktyczne podejście do życia, no ale też reszta mojego horoskopu jest tak naprawdę bardzo duchowa. Ja jestem takim właśnie miksem tak naprawdę jakby duchowości i jakby i człowieczeństwa. To są takie najbardziej znaczące cechy mojego horoskopu. No mam też trochę sekstyli Plutona do różnych tam planet. No ale wracając właśnie do, więc ja jakby taki powrót mój do oddawania boskości, do zawierzania wyższemu porządkowi, boskiemu porządkowi, postanowiłam do tego wrócić i zachęcam was też do tego. Jest to trochę zbieżne z prawem przyciągania, ale wiecie, jakby Tosza właśnie pisze w tej książce, tej, która nie została wydana, o tym, że pieniądze nie są nasze, że to jest coś innego jednak, bo my trochę w pewnym momencie jakby to coś poszło nie tak, coś poszło w złą stronę, dlatego że prawo przyciągania zostało sprowadzone trochę do takiego chcę to, chcę tamto, wszystko sobie mogę zamanifestować, wszystko sobie mogę przyciągnąć. Powstało dużo takich jakby osób, nie wiem, czy powstało, może to jest złe słowo, no ale jakby jest sporo takich osób, które dalej tę narrację podtrzymują. No a ona jest po prostu nieprawdziwa, wiecie, jakby jest część taka naszego życia, czy planu duszy, która właśnie, jak Tosza mówi, jest takim polem do pracy, polem do rozwoju, jakby jest z góry zaplanowana, więc jakby taka iluzja, że my możemy uniknąć, jakby jeżeli będziemy wysoko wibrować, tak, tylko dobra energia po prostu i w ten sposób unikniemy, nie wiem, choroby, zapaści finansowej, utraty po prostu, nie wiem, czegoś, mieszkania, najukochańszej osoby, dziecka, rodzica, miłości, męża, żony, czegoś materialnego, czy czegoś, z czym jesteśmy emocjonalnie związani, czy poprzez więzy krwi. Jakby, nie wiem, zgubiłam wątek, no, że nie ma czegoś takiego, że da się tego uniknąć. To jest po prostu życie, życie na planecie Ziemia, jak mawia Ewelina Stępnicka. I ja też przejęłam ten zwrot, tak? Życie na planecie Ziemia jest właśnie takie i nie chodzi o to, żeby nauczyć się, jak Jak tego unikać, bo nie da się tego po prostu uniknąć. Przykro mi bardzo, chciałabym powiedzieć coś innego, ale mam już 51 lat i siedzę w tej branży duchowej 20 lat i po prostu nie da się tego uniknąć. Natomiast to, na co mamy wpływ, to jest jaki będziemy mieli stosunek do tego, jak przez to doświadczenie przejdziemy, czy to nas zniszczy, czy właśnie jakby ja akurat nie wierzę w koncepcję, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Uważam, że to jest po prostu nieprawda i nie należy tego powtarzać. No niemniej jednak, czy to nas czegoś nauczy, czy tak jakby, jak to się mówi, nie mamy wpływu na to, co nam się przydarzy, ale mamy wpływ na to, jaki będziemy mieć do tego stosunek, podejście, jakie emocje to w nas wywoła, tak? Także no właśnie, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam jeszcze się podzielić jedną rzeczą, dlatego że chyba to było jakoś w październiku, założyłam fanpage drugi i konto na Instagramie, które się nazywało Astrologia, z miłości do astrologii. Jest też nowa strona właśnie też, która się tak nazywa, Astrologia przez V, <laughs> zamiast G jest V, astrologia.pl. Ja niby nie lubię anglicyzmów i zmagam się zawsze z tym problemem, którym jest moja nieznajomość języka angielskiego. No niemniej jednak akurat myślę, że słowo love jako miłość jest już tak po prostu weszło do naszego języka, że stwierdziłam, że jednak go użyję. No i założyłam ten fanpage, założyłam Instagrama i właśnie wczoraj dokonałam po prostu kasacji. Skasowałam. Tam były codziennie wpisy, tam były codzienne wpisy astrologiczne. I dlaczego to skasowałam? Dlatego, że jakby, no, pierwsza sprawa bardzo prozaiczna, było małe zainteresowanie. Przepraszam, że tak mówię, ale tak naprawdę śledziły to chyba tak na bieżąco 3 osoby, 4 razem ze mną. Pozdrawiam przy okazji cię, Ania, będziesz wiedziała, jakby, którą Anię mam na myśli. Nie będę tutaj zdradzać personaliów, ale ty, Ania, wiesz, że ja to do ciebie mówię, kochana. Wiem, że to śledziłaś, Patrycja to śledziła, ja to śledziłam, jeszcze jedna osoba. Ale powód był też taki, że się ciągle czułam rozdarta. Miałam takie, gdzie mam coś dzisiaj opublikować, czy na tym fanpage'u, czy na tym fanpage'u. I w końcu stwierdziłam, że nie, po prostu to jest bez sensu, że właśnie ten mój fanpage Zdrowa Dusza i moja grupa Zdrowa Dusza będzie takim parasolem po prostu, pod którym będę robiła te rzeczy, czyli sesje czytania duszy, sesje astrologiczne, sesje holistycznego wsparcia, które są taką, powiedzmy, terapią, oraz kursy, tak? Właśnie kursy z czytania duszy, kursy też z astrologii oraz przeróżne inne kursy. Na przykład w tej chwili trwa kurs Baśnie, które leczą, wspaniały, nie wiem, czy uczestniczki, muszę zapytać moje uczestniczki, no ale jakby na każdych zajęciach wyglądają, jakby się dobrze bawiły, mniej lub bardziej, tak, bo dotykamy też tam tematów naprawdę czasami bardzo trudnych.
Tak jak na przykład dwa ostatnie zajęcia były takie no mocne, powiedziałabym, z przytupem. No ale robię też właśnie różne inne kursy, takie rozwojowe dla kobiet, głównie jednak dla kobiet. Nie wyrzucam mężczyzn, jak przychodzą do mnie na sesje indywidualne, ale jednak kursy są przeznaczone dla babeczek, ponieważ jest to moja ulubiona grupa docelowa, uwielbiam pracować z kobietami. Także taką decyzję podjęłam, natomiast nie rezygnuję absolutnie z astrologii. Nie rezygnuję z tego, bo kocham astrologię po prostu miłością czystą i prawdziwą. I będę te wpisy dotyczące właśnie nowiów, pełni, czy jakichś wydarzeń astrologicznych, jak na przykład, nie wiem, no niedługo będziemy mieli znowu okres zaćmień, które są związane też z węzłami, które w tym roku zresztą zmieniają znak w sierpniu, teraz węzły karmiczne, księżycowe, węzły przeznaczenia są na osi Panna Ryby, a w sierpniu zmienią znak i będą na osi Lew Wodnik. I no to na pewno będzie znacząca zmiana kolektywnie dla nas wszystkich, ale też dla osób, które też mają właśnie w swoich horoskopach te węzły na tej osi, albo są właśnie spod wodnika, albo spod lwa. No dużo, dużo się tu będzie działo. Już nie chcę tutaj <laughs> zrobić teraz tutaj wykładu z astrologii. No i tak to, jakby nie wiedziałam, teraz patrzę, że wyświetla mi się, że 17 minut już gadam. Może to jest jakiś pomysł, wiecie, bo trochę mi brakowało takiego kontaktu właśnie, takiego pogadania, a z kolei te live'y mnie tak strasznie stresują, więc może to jest taka właśnie forma, w której mogłabym funkcjonować. Mam nadzieję, że nie słychać tych hałasów z tła, bo tutaj, czekajcie, postaram się wam pokazać. Jestem przy takim placyku w mojej miejscowości. Moja miejscowość nazywa się San Isidro i to jest taki placyk, tu jest Dom Kultury, a tutaj po prostu siedzą ludzie, wygrzewają się na słoneczku, dzieci się bawią. Takie się właśnie zwykłe życie tutaj toczy. No. I może to jest jakaś taka formuła właśnie, w której się będę komunikować, bo mówię, live'y mnie strasznie stresują jakoś, a tak właśnie pogadać, jak ktoś będzie chciał sobie tego posłuchać, to sobie posłucha, a jak nie, no to nie. I myślę, że może właśnie wrzucę to na grupę, na fanpage, na Instagrama i zobaczymy, co się wydarzy. Także chyba tyle ode mnie. Takie mi wyszło długie nagranie. Zupełnie niespodziewanie.